Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre czynności, które kiedyś dawały ci energię, teraz pozostawiają cię z bólem i zmęczeniem? Twoje ciało po 65 roku życia przechodzi przez fascynującą transformację, która wymaga nowego spojrzenia na codzienną aktywność fizyczną. Te zmiany nie są oznaką słabości, ale naturalnym procesem, który domaga się mądrego dostosowania i szacunku. Wbrew powszechnym przekonaniom prawdziwa siła nie leży w upartym trzymaniu się nawyków młodości, ale w umiejętności rozpoznania nowych potrzeb twojego dojrzałego organizmu. Każdy z nas nosi w sobie niepisaną mapę własnego ciała, która z wiekiem ulega subtelnym, ale znaczącym zmianom. Stawy, kości, mięśnie i układ krążenia funkcjonują według nowych zasad, które mogą być albo twoim sprzymierzeńcem, albo niewidzialnym przeciwnikiem. Zbyt intensywne ćwiczenia mogą przekształcić się z praktyki zdrowotnej w ciche zagrożenie, które z czasem osłabia zamiast wzmacniać. Dzisiejsza podróż przez świat bezpiecznej aktywności dla seniorów może odmienić Twoje spojrzenie na własne możliwości i ograniczenia. Wiedza, którą dziś zdobędziesz, może uchronić Cię przed niepotrzebnymi urazami i bólem, jednocześnie otwierając drzwi do bardziej świadomego i radosnego ruchu. Jeśli ta perspektywa Cię intryguje, zostań z nami do końca tego filmu, zostaw komentarz z Twoimi doświadczeniami i subskrybuj nasz kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków poświęconych zdrowemu starzeniu się. Intensywne bieganie, choć powszechnie kojarzone ze zdrowiem, może stać się ukrytym zagrożeniem dla seniorów, którzy traktują je jako dowód swojej niezmiennej witalności. Z każdym mocnym uderzeniem stopy o twardy asfalt, Twoje stawy przyjmują siłę wielokrotnie przekraczającą ciężar Twojego ciała. Te mikrourazy, niemal niezauważalne na początku, z czasem kumulują się, prowadząc do stanów zapalnych, bólu i ograniczonej mobilności. Twój organizm po 65 roku życia charakteryzuje się mniejszą elastycznością chrząstek, wolniejszą regeneracją tkanek i często zmniejszoną gęstością kości. Każdy krok w biegu wysokiej intensywności może być dla niego wyzwaniem przekraczającym jego adaptacyjne możliwości. To, co kiedyś było ożywczym bodźcem, teraz może stać się przyczyną przewlekłego bólu kolan, bioder czy kręgosłupa. Nie oznacza to jednak rezygnacji z aktywności aerobowej, która pozostaje fundamentem zdrowia sercowo-naczyniowego w każdym wieku. Zamiast intensywnego biegu rozważ energiczny marsz, jazdę na rowerze stacjonarnym lub pływanie, aktywności, które równie skutecznie podnoszą tętno i spalają kalorie, nie obciążając nadmiernie Twoich stawów. Te alternatywy pozwalają cieszyć się wszystkimi zaletami treningu cardio, jednocześnie szanując naturalne ograniczenia dojrzałego ciała. Treningi siłowe z dużymi obciążeniami stanowią drugi rodzaj aktywności, który wymaga przemyślenia w kontekście senioralnego organizmu.
Widok starszej osoby dźwigającej ciężkie sztangi może budzić podziw, ale za tym imponującym obrazem kryje się realne ryzyko przeciążenia układu mięśniowo-szkieletowego i sercowo-naczyniowego. Twoje ścięgna i więzadła z wiekiem tracą elastyczność, co czyni je bardziej podatnymi na naderwania i zerwania przy nagłym, intensywnym wysiłku. Dodatkowo, podnoszenie dużych ciężarów może powodować gwałtowne skoki ciśnienia tętniczego, co jest szczególnie niebezpieczne dla osób z istniejącymi problemami kardiologicznymi. Wstrzymywanie oddechu podczas wysiłku, znane jako manewr Valsalvy, często występuje przy podnoszeniu ciężkich obciążeń i może prowadzić do niebezpiecznych wahań ciśnienia krwi. Te fizjologiczne reakcje, które młodszy organizm kompensuje bez trudu, dla seniora mogą stanowić poważne wyzwanie. Rozwiązaniem nie jest całkowite porzucenie treningu siłowego, który pozostaje kluczowy dla zachowania masy mięśniowej i gęstości kości, ale jego mądra modyfikacja. Ćwiczenia z własnym ciężarem ciała, lekkimi hantlami czy gumami oporowymi mogą zapewnić wystarczający bodziec treningowy bez narażania organizmu na ekstremalne obciążenia. Te metody pozwalają utrzymać siłę i funkcjonalność mięśni, jednocześnie minimalizując ryzyko urazów i komplikacji kardiologicznych. Ćwiczenia pliometryczne, charakteryzujące się gwałtownymi skokami i lądowaniami, stanowią trzecią kategorię aktywności, która może nieść ze sobą nieproporcjonalne ryzyko dla seniorów. Burpees, przysiady z wyskokiem czy skoki na platformę generują ogromne siły uderzeniowe, które przenoszą się przez cały układ kostno-stawowy. Twoje kolana, biodra i kręgosłup, już być może osłabione przez naturalne procesy starzenia, mogą nie być w stanie bezpiecznie absorbować tych sił. Dodatkowo ćwiczenia pliometryczne wymagają doskonałej koordynacji, równowagi i szybkiej reakcji nerwowo-mięśniowej, właściwości, które z wiekiem naturalnie ulegają pewnemu osłabieniu. Nawet drobne zachwianie równowagi podczas lądowania może prowadzić do upadku i potencjalnie poważnych konsekwencji. U seniorów złamania kości udowej czy nadgarstka w wyniku upadku to nie tylko bolesne urazy, ale często punkty zwrotne wpływające na długoterminową niezależność. Zamiast ryzykować, skieruj swoją energię na ćwiczenia, które rozwijają równowagę, koordynację i siłę w bezpieczny, kontrolowany sposób. Tai chi, joga dla seniorów czy specjalistyczne programy treningowe skupiające się na prewencji upadków to doskonałe alternatywy. Te praktyki nie tylko wzmacniają mięśnie stabilizujące, ale także poprawiają świadomość ciała i pewność siebie podczas codziennych aktywności. Za każdym razem, gdy słyszysz o tym, czego nie powinieneś robić, naturalne pytanie brzmi, co w takim razie jest dla ciebie odpowiednie? Odpowiedź jest jednocześnie prosta i głęboko satysfakcjonująca.
Istnieją aktywności fizyczne, które nie tylko są bezpieczne dla dojrzałego ciała, ale wręcz kluczowe dla utrzymania jego witalności. Te praktyki stanowią fundament, na którym możesz budować swoją codzienną rutynę, ciesząc się ruchem bez obaw o niepożądane konsekwencje. Najlepsze aktywności dla seniorów łączą w sobie kilka istotnych cech. Są łagodne dla stawów, rozwijają siłę i równowagę, stymulują układ sercowo-naczyniowy i, co równie ważne, sprawiają przyjemność. Prawdziwa wartość ćwiczeń nie leży wyłącznie w ich fizjologicznych korzyściach, ale także w radości, jaką mogą wnosić do Twojego życia. Regularna aktywność, która jest jednocześnie przyjemna, ma znacznie większe szanse stać się trwałym nawykiem niż ta wykonywana z poczucia obowiązku czy presji. W następnych rozdziałach poznasz 3 złote praktyki, które eksperci geriatrii i fizjoterapii zgodnie rekomendują jako optymalne dla seniorów. Każda z nich odpowiada na konkretne potrzeby starzejącego się organizmu, jednocześnie respektując jego naturalne ograniczenia i wykorzystując drzemiący w nim potencjał. Te aktywności stanowią swoistą mapę, która poprowadzi cię przez fascynującą podróż świadomego i zdrowego starzenia się. Szybki spacer, pozornie najprostsza z aktywności, kryje w sobie niezwykły potencjał zdrowotny, szczególnie dla organizmu po 65 roku życia. Ta codzienna praktyka, dostępna praktycznie dla każdego, stymuluje układ sercowo-naczyniowy bez przeciążania stawów, zwiększając przepływ krwi do wszystkich narządów, w tym do mózgu. Regularne spacery w żwawym tempie obniżają ryzyko chorób serca, cukrzycy typu 2 i niektórych nowotworów, jednocześnie poprawiając profil lipidowy krwi. Co fascynujące, badania wykazują, że ta prosta aktywność może być równie skuteczna w poprawie kondycji sercowo-naczyniowej jak jogging, przy znacznie mniejszym ryzyku urazów. Dla optymalnych efektów staraj się chodzić przez co najmniej 30 minut dziennie, najlepiej w tempie, które lekko podnosi tętno i przyspiesza oddech, ale nadal pozwala na swobodną rozmowę. Możesz podzielić ten czas na krótsze sesje. Nawet 3 10-minutowe spacery dziennie przyniosą znaczące korzyści zdrowotne. Spacerowanie to również doskonała okazja do integracji społecznej i kontaktu z naturą, co dodatkowo wspiera zdrowie psychiczne i emocjonalne. Dołączenie do grupy spacerowej w Twojej okolicy może być świetnym sposobem na połączenie aktywności fizycznej z budowaniem relacji społecznych, które są nieodzownym elementem dobrostanu na każdym etapie życia. Pamiętaj, że każdy krok to mały, ale znaczący ruch w kierunku zdrowszej, bardziej spełnionej wersji siebie.
Treningi równowagi stanowią drugi filar aktywności fizycznej, który nabiera szczególnego znaczenia wraz z upływem lat. Twój układ przedsionkowy, odpowiedzialny za poczucie stabilności i orientacji przestrzennej, z wiekiem staje się mniej precyzyjny, co w połączeniu z osłabieniem mięśni głębokich może prowadzić do zwiększonego ryzyka upadków. Statystyki są niepokojące. 1/3 osób powyżej 65 roku życia doświadcza upadku każdego roku, a ich konsekwencje mogą być poważne, od złamań po długotrwałą utratę samodzielności. Regularne praktykowanie ćwiczeń równowagi może znacząco zmniejszyć to ryzyko, wzmacniając nie tylko mięśnie stabilizujące, ale także usprawniając komunikację między mózgiem a ciałem. Proste praktyki, takie jak stanie na jednej nodze przy stabilnym podparciu, chodzenie tandemowe, stawiając jedną stopę tuż przed drugą, czy wykonywanie łagodnych pozycji zaczerpniętych z tai chi, mogą przynieść zdumiewające rezultaty już po kilku tygodniach regularnych ćwiczeń. Te aktywności nie wymagają specjalistycznego sprzętu ani dużej przestrzeni. Możesz wykonywać je w zaciszu własnego domu. Najlepsze efekty osiągniesz, włączając ćwiczenia równowagi do swojej codziennej rutyny, na przykład stojąc na jednej nodze podczas szczotkowania zębów, czy praktykując pozycję tai chi podczas oglądania telewizji. Jeśli podoba Ci się kierunek, w którym zmierzasz z nami, nie zapomnij polubić tego filmu, podzielić się nim z bliskimi, którzy mogliby skorzystać z tych informacji i zostawić komentarz z Twoimi doświadczeniami lub pytaniami. Twoje zaangażowanie pomaga nam tworzyć treści, które naprawdę odpowiadają na potrzeby naszej społeczności. Trzecim kluczowym elementem aktywności dla seniorów jest trening siłowy z wykorzystaniem umiarkowanych obciążeń dostosowanych do indywidualnych możliwości. Sarkopenia, czyli postępująca utrata masy i siły mięśniowej, jest jednym z najbardziej niedocenianych aspektów starzenia się, który może znacząco wpłynąć na Twoją codzienną funkcjonalność i niezależność. Badania jasno pokazują, że nawet w wieku 80 czy 90 lat możliwe jest budowanie nowej tkanki mięśniowej i zwiększanie siły, jeśli dostarcza się odpowiednich bodźców treningowych. Idealny trening siłowy dla seniora koncentruje się na ćwiczeniach funkcjonalnych, które naśladują ruchy wykonywane w codziennym życiu. Wstawanie z krzesła, sięganie po przedmioty, wchodzenie po schodach czy noszenie zakupów. Używając lekkich hantli, gum oporowych czy nawet ciężaru własnego ciała, możesz stopniowo wzmacniać wszystkie główne grupy mięśniowe, skupiając się szczególnie na nogach i środku ciała.
Kluczem jest regularna praktyka, 2 do 3 sesji tygodniowo, z dniem odpoczynku między nimi, to optymalna częstotliwość dla większości seniorów. Pamiętaj o prawidłowej technice wykonywania ćwiczeń, która jest znacznie ważniejsza niż wielkość obciążenia czy liczba powtórzeń. Rozważ konsultację z fizjoterapeutą lub trenerem specjalizującym się w pracy z seniorami, który pomoże Ci stworzyć bezpieczny i efektywny program treningowy dostosowany do Twoich indywidualnych potrzeb i ewentualnych ograniczeń zdrowotnych. Inwestycja w profesjonalne wsparcie na początku Twojej przygody z treningiem siłowym może uchronić Cię przed niepotrzebnymi urazami i zapewnić maksymalne korzyści z każdej sesji treningowej. Równie ważnym aspektem co sam dobór ćwiczeń jest sposób, w jaki je wykonujesz i integrujesz ze swoim codziennym życiem. Regularność i konsekwencja mają znacznie większe znaczenie niż intensywność pojedynczej sesji treningowej. Lepiej ćwiczyć łagodnie przez 20 minut każdego dnia, niż wyczerpywać się dwugodzinnym maratonem raz w tygodniu, co może prowadzić do przeciążeń i zniechęcenia. Słuchanie własnego ciała to umiejętność, która z wiekiem staje się coraz cenniejsza i może uchronić cię przed wieloma problemami. Naucz się rozróżniać między konstruktywnym dyskomfortem związanym z wysiłkiem a bólem sygnalizującym potencjalne uszkodzenie tkanek. Ten pierwszy to uczucie napięcia mięśni i lekkiego zmęczenia, które ustępuje po zakończeniu ćwiczenia. Drugi to ostry lub kłujący ból, który nie powinien być ignorowany. Stopniowe zwiększanie intensywności treningu, znane jako zasada progresji, jest kluczem do bezpiecznego rozwoju Twojej sprawności. Zacznij od poziomu, który jest dla Ciebie komfortowy, nawet jeśli wydaje się bardzo podstawowy, i powoli dodawaj nowe wyzwania, dłuższy czas aktywności, szybsze tempo lub większy opór. Ta cierpliwa, ewolucyjna podejście do treningu szanuje naturalny rytm adaptacji Twojego organizmu i minimalizuje ryzyko przeciążeń. Odżywianie odgrywa fundamentalną rolę we wspieraniu aktywności fizycznej, szczególnie w starszym wieku, gdy metabolizm i zapotrzebowanie na składniki odżywcze ulegają zmianom. Odpowiednie nawodnienie staje się jeszcze ważniejsze, ponieważ mechanizm pragnienia może być mniej efektywny, a ryzyko odwodnienia podczas wysiłku fizycznego wzrasta. Pij regularnie wodę przed, w trakcie i po treningu, nawet jeśli nie czujesz silnego pragnienia. Białko, budulec Twoich mięśni, wymaga szczególnej uwagi, ponieważ wraz z wiekiem organizm staje się mniej efektywny w jego przetwarzaniu i wykorzystywaniu.
Eksperci zalecają seniorom spożywanie 1,2-1,5 grama białka na kilogram masy ciała dziennie, rozłożone równomiernie na wszystkie posiłki. Źródła wysokiej jakości białka, takie jak chude mięso, ryby, jaja, produkty mleczne, rośliny strączkowe czy orzechy, powinny stanowić istotny element Twojej codziennej diety. Antyoksydanty i przeciwzapalne składniki odżywcze zawarte w kolorowych warzywach, owocach, ziołach i przyprawach wspierają procesy regeneracyjne i zmniejszają stan zapalny, który może towarzyszyć wysiłkowi fizycznemu. Dieta bogata w te naturalne związki nie tylko wspomaga Twoją aktywność fizyczną, ale także stanowi potężne narzędzie w prewencji wielu chorób związanych z wiekiem, od schorzeń sercowo-naczyniowych po zaburzenia poznawcze. Adaptacja aktywności fizycznej do pór roku i warunków atmosferycznych zyskuje szczególne znaczenie dla seniorów, których organizm może być bardziej wrażliwy na ekstremalne temperatury. W upalne dni wybieraj wczesne godziny poranne lub wieczorne na aktywność na świeżym powietrzu, unikając bezpośredniego nasłonecznienia w południe. Nawodnienie staje się wtedy absolutnym priorytetem, podobnie jak lekka, przewiewna odzież i nakrycie głowy. Zimą, kiedy śliskie nawierzchnie zwiększają ryzyko upadków, rozważ przeniesienie części aktywności do wnętrz. Spacery po centrach handlowych, ćwiczenia w domu czy na basenie to bezpieczne alternatywy. Jeśli jednak uwielbiasz kontakt z zimową aurą, zainwestuj w odpowiednie obuwie z antypoślizgową podeszwą i rozważ korzystanie z kijków trekkingowych, które zwiększają stabilność na nierównym czy śliskim terenie. W chłodniejsze dni nie zapominaj o rozgrzewce, która nabiera szczególnego znaczenia dla rozgrzania stawów i przygotowania mięśni do wysiłku. Zmienne warunki pogodowe nie powinny być wymówką do zaniechania aktywności, ale inspiracją do kreatywnego dostosowania form ruchu. Każda pora roku oferuje unikalne możliwości. Od pływania i spacerów nad wodą latem, przez zbieranie grzybów i podziwianie kolorowych liści jesienią, po narciarstwo biegowe czy śnieżne spacery zimą i obserwowanie budzącej się przyrody wiosną. Ta różnorodność nie tylko zapobiega monotonii, ale także kompleksowo stymuluje różne układy Twojego organizmu. Aspekt społeczny aktywności fizycznej, często pomijany w dyskusjach o treningu, może być kluczowym czynnikiem motywującym do regularnego ruchu, szczególnie dla seniorów. Ćwiczenia w grupie nie tylko dostarczają wsparcia i motywacji, ale także zaspokajają naturalną potrzebę kontaktu z innymi ludźmi, przeciwdziałając izolacji społecznej, która może towarzyszyć późniejszym etapom życia.
Badania pokazują, że seniorzy ćwiczący w grupach rówieśniczych wykazują większą konsekwencję i czerpią więcej radości z aktywności niż osoby ćwiczące w samotności. Możliwości wspólnej aktywności są niemal nieograniczone. Od zorganizowanych zajęć dla seniorów w lokalnych ośrodkach sportowych, przez grupy Nordic Walking w parkach, po taniec towarzyski czy zajęcia aquaaerobiku. Każda z tych aktywności łączy korzyści fizyczne z możliwością nawiązywania nowych znajomości i podtrzymywania istniejących relacji, tworząc pozytywne koło wzmacniające zarówno ciało, jak i ducha. Nie zapominaj również o potencjale międzypokoleniowych aktywności, takich jak spacery czy lekkie gry z wnukami, które mogą przynosić obustronną radość i korzyści. Jeśli preferujesz samotne ćwiczenia, rozważ dołączenie do wirtualnej społeczności fitnessowej dla seniorów lub znalezienie partnera treningowego, z którym będziesz regularnie się spotykać. Badania jednoznacznie wskazują, że zobowiązanie wobec drugiej osoby znacząco zwiększa prawdopodobieństwo utrzymania regularnej aktywności fizycznej w dłuższej perspektywie. Ten społeczny wymiar ćwiczeń może być równie ważny dla Twojego zdrowia jak sama aktywność fizyczna, wspierając nie tylko Twoje ciało, ale także umysł i serce. Technologia odpowiednio wykorzystana może stać się cennym sojusznikiem w utrzymaniu aktywności fizycznej w dojrzałym wieku. Aplikacje zaprojektowane specjalnie dla seniorów oferują zróżnicowane programy treningowe dostosowane do różnych poziomów sprawności, z instrukcjami wideo i możliwością dostosowania intensywności. Niektóre z nich zawierają także elementy grywalizacji, które mogą dodatkowo motywować do regularnych ćwiczeń. Proste urządzenia monitorujące aktywność, takie jak krokomierze lub zaawansowane opaski fitness, pozwalają śledzić postępy i ustanawiać realistyczne cele, co może znacząco zwiększać motywację. Badania pokazują, że samo świadome monitorowanie liczby kroków może zwiększyć poziom codziennej aktywności fizycznej o 15-30% u osób starszych. Wiele z tych urządzeń oferuje także funkcje przypominające o regularnym ruchu, co jest szczególnie cenne dla osób prowadzących siedzący tryb życia. Nie musisz być ekspertem technologicznym, aby korzystać z tych rozwiązań. Wiele z nich jest intuicyjnych i zaprojektowanych z myślą o użytkownikach w każdym wieku. Jeśli czujesz się niepewnie, rozważ poproszenie młodszego członka rodziny o pomoc w konfiguracji lub skorzystaj z kursów obsługi nowoczesnych technologii, często oferowanych bezpłatnie w bibliotekach czy centrach aktywności seniorów. Technologia może być mostem łączącym pokolenia i narzędziem wspierającym Twoją niezależność i aktywność. Podsumowując naszą podróż przez świat bezpiecznej aktywności fizycznej dla seniorów, pamiętaj, że kluczem do sukcesu jest nie heroiczny wysiłek, ale mądra konsekwencja.
Twoje ciało po 65 roku życia ma swoje unikalne potrzeby i możliwości, które zasługują na szacunek i uważność. Zamiast walczyć z naturalnymi procesami starzenia, naucz się współpracować z nimi, wybierając aktywności, które wzmacniają Twoje mocne strony i łagodnie adresują ograniczenia. Każdy dzień przynosi nową szansę na mały krok w kierunku lepszego zdrowia i większej witalności. Nie porównuj się z innymi ani z sobą sprzed lat. Twoja obecna podróż ma unikalną wartość i cel. Celebruj każdy sukces, nawet najmniejszy. I bądź dla siebie wyrozumiały w chwilach, gdy motywacja słabnie lub pojawiają się przeszkody. Regularna aktywność fizyczna to nie sprint, ale maraton rozłożony na całe życie. Zapraszamy Cię do włączenia poznanych dziś zasad do swojej codzienności i obserwowania, jak stopniowo transformują one Twoje samopoczucie, niezależność i radość życia. Jeśli nasze wskazówki okazały się dla Ciebie wartościowe, prosimy, subskrybuj nasz kanał, podziel się tym filmem z bliskimi, którzy mogliby skorzystać z tych informacji i dołącz do naszej społeczności w komentarzach. Razem tworzymy przestrzeń, w której dojrzały wiek staje się nie ograniczeniem, ale nowym, fascynującym rozdziałem pełnym możliwości, godności i dobrego zdrowia.